Emilia, spotykamy się w końcu przy okazji premiery nowej Rodzinki kropka p l i powiedz, mocno wierzyłaś w to, że serial zostanie reaktywowany?
Tak. Od momentu, kiedy się dowiedziałam, że jest przerwa, dla mnie to właśnie była przerwa, a nie koniec, więc przez te pięć lat wierzyłam, że wrócimy i ogromnie się cieszę, że tak się faktycznie stało.
Powiedz mi, czym dla ciebie w ogóle jest Rodzinka kropka p l? Bo ten serial jest nie tylko fenomenem, jeżeli chodzi o to, jak go kochają widzowie, ale też przede wszystkim no, mogliśmy ciebie oglądać, jak dorastałaś na planie tego serialu. No po prostu z takiej małej dziewczynki, no dzisiaj dorosła kobieta. Opowiedz, czym dla ciebie jest ten serial?
No jest ogromną częścią mojego życia i jedną z takich większych składowych do sukcesów, które odnoszę. Jest dla mnie bardzo ważnym projektem i faktycznie zaczęłam grać w Rodzince, gdy miałam sześć lat. Przerwa. A to i tak nie była pierwsza produkcja, w której grałam, więc doświadczenie mam, wiesz, jakie mało kto.
Nieźle.
czternaście lat miałam, gdy ta przerwa nastąpiła, a teraz wracam i mam dziewiętnaście, w tym roku dwadzieścia, więc faktycznie no, towarzyszy mi przez całe życie.
No, jesteś integralną częścią Rodzinki kropka p l, więc powiedz, co czułaś, gdy pojawiłeś się właśnie na planie po tej wielkiej przerwie i tak pojawił się taki sentyment, takie uczucie, że jesteś wśród swoich?
Mhm. Tak, tak, sentyment, radość i wdzięczność to były takie główne właśnie emocje, które mi towarzyszyły. Nie zmieniło się nic. Atmosfera, a jest wręcz jeszcze lepsza, bo wiadomo, że bardziej można pożartować, jak jest się starszym niż młodszym.
Mhm. No dokładnie.
Jest ta sam, ci sami aktorzy, ta sama ekipa, to samo miejsce, hala, dom, więc to jest trochę taki, jak takie przeniesienie w czasie, że wchodzisz tam, a to wygląda tak jak pięć lat temu, więc <laughs> nic tylko się cieszyć.
Dobra, pogadajmy, co się wydarzy u Zosi. Co, co się u niej pozmieniało? No bo podejrzewam, że to naprawdę dużo się zmieniło.
To prawda, dorosła, jest studentką i stała się taka trochę tajemnicza, nieprzenikniona i tak dąży, dąży do tego, co chce osiągnąć.
A jak będzie wyglądała jej relacja z Kacprem? Bo już nie Kacperkiem, tylko że to już no, dorosły chłop, no nie ma co ukrywać.
<laughs> Tak, faktycznie, on, on też dorósł. Nadal będzie oczywiście Zosia odwiedzała głównie właśnie Kacpra i ta relacja między nimi będzie, ale nie będzie taka oczywista, bym powiedziała, tak.
No może w, ży- w życiu Zosi pojawi się ktoś inny jeszcze. Zdradź chociaż rąbka tajemnicy.
Y, może. <laughs>
No tajemnica, dobra, nic, nic z ciebie nie wyciągnę. Dobra, powiedz, czego widzowie będą mogli spodziewać się po nowych odcinkach Rodzinki kropka p l?
Myślę, że znowu po prostu takiej prawdziwej rodziny. Mnóstwo śmiechu, ale i wzruszeń. Też będą takie prawdziwe momenty, pewnie nie wszystkie takie łatwe, więc po prostu prawdziwej rodziny.
Dobra, to już na sam koniec powiedz, co też się u ciebie dzieje zawodowo, gdzie będziemy mogli cię zobaczyć, nad jakimi projektami teraz pracujesz, uchylę rąbka tajemnicy.
Ja teraz w sumie robię to, co robiłam od lat, czyli skupiam się, tak mam wrażenie, na wszystkim po trochu. Moja kariera modelingowa się w tym roku ładnie rozwinęła, dziękuję, gdyż w lutym i w marcu byłam w Nowym Jorku i w Los Angeles na Fashion Weeku. Nadal mówię to i nadal się zastanawiam, czy ja naprawdę tam byłam.
Em, więc, więc dziękuję bardzo, z tego się bardzo cieszę. Em, dużo się zmieniło, w sumie tak jak o tym myślę, to ten wiek taki osiemnaście, dziew- siedemnaście, dziewiętnaście to są takie duże zmiany, bo i studia, e, właśnie, a wcześniej zakończenie liceum, studniówka, u mnie akurat dwie, jakieś tam prawo jazdy, własny samochód, wiesz, jest tyle takich nowości, że ja raz na jakiś czas po prostu siedzę i mówię sobie, jejku, zobacz, co się dzieje.
Mhm.
Y, I tak się staram właśnie sobie unaocznić, ile ja mam i ile tych rzeczy chciałam kiedyś y, i teraz je mam po prostu, więc super.
Totalna zmiana życia tak naprawdę.
To prawda, to prawda.
Super.
Chociaż za- zawsze było super, ale teraz to już w ogóle... Hmm.